W mieście z piasku zabłysła znów gwiazdka, znów przemówi pan Tur i pan Dzik. Lwica w czapce przy lamp wielu blasku przejdzie placem do drzewa, co lśni. Niedźwiedzica kobietą się stanie i pocieszy malutkich i dużych. W saniach wjedzie do twego mieszkania i przytuli, co złe to wykurzy. I teraz refren śpiewamy razem. Serce bije, tadam, tadam, serce śpiewa, bobom, pięknie, bobom. Pod choinką je masz, je mam, sercem lepszy jest dom, nasz dom. Serce bije, tadam, tadam, serce śpiewa, bobom, bobom. Pod choinką je masz, je mam, sercem lepszy jest dom, nasz dom. Brawo! Jeryś w różu z rycerzem junoszą zrobią barszczyk, pierogi, gołąbki. Złotym ludziom to wszystko zaniosą. Na szczęśliwe nowego początki. W mieście z piasku już tańczą śnieżynki, marzą dzieci, zwierzęta, choinki. Nim otworzą się serca wraz z gwiazdką, z nich popłyną prezenty na miasto. Serce bije, tadam, tadam, serce śpiewa, bobom, bobom. Pod choinką je masz, je mam, sercem lepszy jest dom, nasz dom. Serce bije, tadam, tadam, brawo! Serce śpiewa, bobom, bobom. Pod choinką je masz, je mam, sercem lepszy jest dom, nasz dom.
Ale super.
Brawo, wspaniale. Uhu.
W tej pastorałce występują właśnie bohaterowie opowieści z Miasta z Piasku. No i żeby zrobić wam troszkę smaczku na to, co was czeka, proponuję wam jedną z tych opowieści. Posłuchajcie. Dajesz radę! Zdarzyło się to w mieście z piasku w grudniu. Max, tak jak wszystkie dzieci w przedszkolu, został poproszony przez panią Renatkę o napisanie lub narysowanie listu do świętego Mikołaja. Przedszkolaki były bardzo podekscytowane i wypisywały lub rysowały długie listy swoich życzeń. Cały rok czekały na ten dzień. Zosia na przykład poprosiła o klocki, książkę i małą sztalugę, czekoladę, obrazek, buty, lakierki czerwone w czarne kropki i nową hulajnogę. Najlepiej taką z frędzelkami. Franio bardzo chciał dostać przytulankę wieloryba o naturalnych rozmiarach i kolejkę, a także te małe ptaszki ze sklepu za rogiem, pelikany w mikołajowych czapkach i watę cukrową, tylko koniecznie różową. Aleks poprosił o nową grę, samochód syrenkę z kolekcji P R L, strój Batmana albo Spidermana, nowy rower i deskorolkę, a Marysia kolczyki z czerwonym oczkiem, siostrę, brata i jeszcze jedną siostrę, bo woli się bawić z dziewczynkami, i mikroskop. Oraz jeśli Mikołaj zdąży, nową poduszkę w kształcie banana, ale koniecznie w kolorze czerwonym. Max siedział nad pustą, białą kartką. Spojrzał na list Marysi i zobaczył na nim w rogu serce. Wziął czerwoną kredkę i sam także narysował serce na liście do świętego Mikołaja. Jego serce bardziej przypominało dziurawą piłkę do koszykówki, ale na myśli miał najprawdziwsze serce. Pani zebrała listy i rysunki, włożyła do kopert i zaadresowała je do świętego Mikołaja na biegunie północnym. Po Maxa tego dnia przyszła do przedszkola Zosia, jego niania. Pomogła mu założyć kurtkę i kozaki i jak zwykle poszli w stronę domu tą samą drogą. Po drodze, jak zawsze, bawili się w pytania, idąc przez park w stronę stojącej tam rzeźby niedźwiedzicy. Ja dzisiaj pisałam, a ty? Ja dzisiaj malowałem, a ty? Ja dzisiaj biegałam, a ty? Ja dzisiaj skakałem, a ty? Ja dzisiaj gotowałam, a ty? Mm, ja dzisiaj pisałem list do świętego Mikołaja, a ty? Doszli właśnie do niedźwiedzicy. Zosia przykucnęła i zaczęła wypytywać Maxa o list. Ej, no, a dlaczego ty nie zaczynasz od takiej wiadomości? No i co, co napisałeś? Czego chcesz od Mikołaja, Max?
No właśnie, że nie wiem czego. Niczego chyba. No nie możesz nie chcieć niczego. Każdy czegoś chce. I co? Wysłałeś pustą kartkę? Nie. Narysowałem serce, jak Marysia. Podeszli bliżej rzeźby. Zosia zawsze opowiada Maxowi tę samą historię, a Max zawsze słucha jej, jakby to było po raz pierwszy. Oto parkowa niedźwiedzica. Jej imienia nie wolno wypowiadać, bo przynosi to nieszczęście. Przywędrowała tu z daleka nie wiadomo z jakiego świata. Tak naprawdę to ona wcale nie jest niedźwiedzicą, tylko kobietą w zwierzęcej skórze. Zamienił ją Bóg Weles, gdyż miała zimne serce i nie umiała kochać. Weles ożywia ją raz w roku po to, by okazała innym ciepło. Nie wiadomo, jak długo będzie tu stała, zamieniona w niedźwiedzicę, więc yy, wie to pewnie tylko Weles. Zosia skończyła opowieść i ukłoniła się, a za nią Max. Za rzeźbą stały trzy starsze kobiety. Miały długie, ciężkie suknie, kolorowe włosy, a na nich dzwonki. Dwie z nich trzymały w rękach bębenki, a trzecia skrzypce. Grały i śpiewały. Zbliżyły się do Zosi i Maxa i zaczęły wokół nich tańczyć, nie przestając śpiewać. Stoi niedźwiedzica w parku, stoi, a z nią zwierząt moc. Myślisz, myślisz o podarku, ona sprawi go w tę noc, go w tę noc, go w tę noc. Ha, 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 ha. Zaśmiały się i pobiegły w stronę miasta. Zosiu, kim były te panie? Zapytał Max. To czarownice z Łysej Góry. Mieszkają tu od kiedy pamiętam. Czasami wychodzą, żeby czarować albo śpiewać. Wieczorem w domu Zosia opowiedziała tacie Maxa o liście do świętego Mikołaja i po umyciu chłopca i przeczytaniu mu bajki pożegnała się. W drzwiach minęła mamę Maxa. Tata krzyknął do żony z sofy, nie odrywając oczu od komórki. Twój syn podobno chce dostać serce od świętego Mikołaja. Porozmawiaj z nim może, najdroższa, bo to jakieś babskie sprawy. Mama poszła do pokoju syna, w drzwiach przetarła oczy, uśmiechnęła się i zapytała. Czy napisałeś już list do świętego Mikołaja, synku? Aha. A powiesz mi, co napisałeś? Nie.
Dobrze, rozumiem, to tajemnica. Śpij już, późno jest. Wyłączyła światło. Wyłączyła światło w pokoju dziecka i wróciła do salonu. Rano tata jak zwykle poderwał syna z łóżka głośnym. Wstawaj, pobudka, wstać, koniom wody dać. Kto rano wstaje, temu Pan Bóg daje. Max aż podskoczył ze strachu, bo akurat śniło mu się coś bardzo przyjemnego, ale już nie pamiętał co. Tato, jeszcze minutkę. Jaką minutkę? Wstawaj, synu, dajesz radę, zęby ubranie i na śniadanie. Już, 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 no, dajesz radę. Max się nie spierał. Nigdy to nic nie dawało, więc ubrał się, umył, zabrał z szafki swoją komórkę i zszedł na śniadanie. Dał radę. W przedpokoju przed lustrem przylizał długą blond grzywkę i sprawdził, czy rosną mu wąsy. Przy śniadaniu wyjął komórkę, żeby pograć. Tata też coś robił w swoim telefonie. W samochodzie w drodze do przedszkola Max dalej grał. Próbował rozgryźć, co może być napisane na kafelkach jego gry w smartfonie, a ponieważ nie umiał czytać, ilekroć na coś naciskał, trafił, tracił serce. Tato, nie mogę przejść tej gry, pomóż mi. Sam sobie radź, pokombinuj, popróbuj, dajesz radę. W przedszkolu tego dnia dzieci były odświętnie ubrane. Z okazji zbliżających się świąt przygotowały uroczystą akademię, między innymi miały śpiewać piosenki. Jingle bells, last Christmas, Weissfleckchen, Schneefleckchen, Feliz Navidad. Rodzice Maxa nie mogli przyjść na występy, ale przyszła Zosia i bardzo jej się podobało. Tańczyła i śpiewała z dziećmi, a później wyściskała Maxa i w podziękowaniu za występ dała mu śnieżną kulę ze słoika po dżemie z plastelinowym bałwanem i brokatem w środku. Kiedy wracali do domu, jak zwykle tą samą drogą, zatrzymali się przy niedźwiedzicy. I tym razem najpierw sprawdzili, czy nie ma za nią czarownic z Łysej Góry. Nikogo nie było. Niedźwiedzica stała nieruchomo, więc ukłonili się jej i Zosia, tak jak każdego dnia, opowiedziała Maxowi historię wielkiego zwierzęcia. Poszli dalej w stronę domu. Będziesz z nami na Wigilii? Zapytał Zosię Max. Nie, jadę do mamy. Wigilię spędzamy zawsze razem. To dla nas taki czas, który możemy spędzić z rodziną. Rozmawiamy, śpiewamy, gramy, jemy. Niektórzy wierzą, że tej nocy nawet zwierzęta mówią ludzkim głosem. Max odwrócił się i spojrzał na rzeźbę w parku. Przemknęła mu przez głowę pełna, pewna myśl, ale zaraz o niej zapomniał. W Wigilię mama miała na sobie czerwoną sukienkę, a tata siedział przy stole w koszuli ze smartfonem w ręce.
Włączyli telewizor i słuchali życzeń. W rogu salonu stała wysoka choinka ze złotymi bombkami i lampkami. Pod choinką leżały równo poukładane pudła w złotym papierze ze złotymi kokardkami. Max siedział w czerwonym sweterku ze złotym reniferem. Mamo, czy mogę zdjąć ten sweterek? Gryzie. Max, bądź twardy, dajesz radę, wytrzymaj w nim do końca kolacji, synu! Zamiast mamy odezwał się tata. Na kolację Max musiał zjeść dwa pierogi z kapustą i grzybami, łyżkę grochu z kapustą, rybę w galarecie, rybę faszerowaną, sałatkę jarzynową, a na koniec barszcz z uszkami. Zatykał nos, żeby nie czuć smaku potraw. Musiał coś zjeść, bo inaczej nie mógłby otworzyć prezentów. Mimo wszystko był ciekaw, co też znajduje się w tych pudełkach. No, teraz czas, żebyś otworzył prezenty, synu. <laughs> Dajesz radę, co? Tata się zaśmiał. Max podszedł powoli do choinki. Na każdym pudełku wypisane było jego imię. W środku znajdowały się zestaw samochodów na baterie, wielki statek Imperium z klocków, najnowszy model komórki, P S cztery, narty, strój płetwonurka, nowa rakieta do tenisa, rower z czterdziestoma przerzutkami, kije do golfa i złote spinki do koszuli. Max rozpakowywał pudełka i odkładał jedno za drugim na stertę obok choinki. Mama i tata stali nad synem i cieszyli się tak, jakby te wszystkie prezenty były dla nich. O, ten to ja, powiedział tata, gdy chłopiec wyjął z pudełka komórkę. Max przypomniał sobie nagle o liście do świętego Mikołaja, a wtedy zadzwonił dzwoneczek. Kto to może być w taką noc? Zaciekawił się tata. Mama podeszła do wideofonu. Jakaś kobieta, nie wiem, czy dobrze zrozumiałam nazwisko. Niedźwiedź? Albo jakoś tak. Nie widziałam twarzy, ciemno jest. Wymień jutro żarówkę przed bramą, misiu. Mama poszła w stronę drzwi. Kiedy je otworzyła, do domu ludzkim krokiem na dwóch łapach wszedł niedźwiedź. Mama zaczęła krzyczeć a a potem zemdlała. Tata pobiegł do sypialni po strzelbę. Przewracał wszystko w poszukiwaniu naboi. Niedźwiedzica podeszła do Maxa. Zamieniła się w kobietę.
I mocno go przytuliła. Chłopiec usłyszał bicie jej ciepłego serca. Miała smutne, miodowe oczy i piękny, przyjazny uśmiech. Tata zdążył właśnie naładować broń i stał już w drzwiach do salonu. Mama się ocknęła. Patrzyli. To na kobietę, to na Maxa, to na siebie. Zostaw mojego syna, kobieto! Niedźwiedziu, kobieto! Max, odsuń się! Kobieta na ich oczach zamieniła się znowu w niedźwiedzicę. Spojrzała na mamę, na tatę. Jeszcze raz mocno przytuliła Maxa. Polizała go po czole i spokojnie odeszła. Zszokowani rodzice pobiegli do syna i mocno go objęli, a on ścisnął ich szyję. Wszyscy śmiali się i płakali na przemian. <clears throat> Wesołych świąt, kochanie, wykrztusił tata. Wesołych świąt, misiu, chlipnęła mama. Wesołych świąt, powiedział Max. Wesołych świąt! Zaśpiewały trzy czarownice, które czekały pod domem w saniach na niedźwiedzicę. Maxowi został jeszcze jeden prezent do rozpakowania. Małe zawiniątko w szarym papierze. Sznurek na nim nie chciał się rozsupłać. Max spojrzał na tatę. Dajesz radę, tato? Niepewnie zapytał. Eee, nie wiem. Nigdy nie umiałem rozwiązywać supłów, powiedział tata i poszli we dwóch do pokoju Maxa po nożyczki. W zawiniątku było niewielkie, czerwone serce zrobione na szydełku. To od świętego Mikołaja, powiedział Max, a tata mocno go do siebie przytulił i pocałował. Komórka w kieszeni taty zawibrowała. Nie wyjął jej. Kiedy wrócili do salonu, mama siedziała na sofie i oglądała album z rodzinnymi zdjęciami. Da, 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 da.
La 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 la.
Da, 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 da. Zaśpiewamy?
Serce bije tadam, tadam, serce śpiewa bobom, bobom. Pod choinką je masz, je mam, sercem lepszy jest dom, nasz dom. Serce bije tadam, tadam, serce śpiewa bobom, bobom. Pod choinką je masz, je mam, sercem lepszy jest dom, nasz dom.
Ino mała w cichej stajeneczce śni o świecie, całym świecie, co go nie znasz jeszcze. Śni o świecie, całym świecie, co go nie znasz jeszcze. Śni o srebrnych gwiazdkach, co się skrzą dla ciebie. Niech śpiewają kołysanki aniołkowie w niebie. Niech śpiewają kołysanki aniołkowie w niebie. Nie budź się, maleństwo, otrzyj drobne łezki. Jeszcze zaznasz wiele trudów na padole ziemskim. Jeszcze zaznasz wiele trudu na padole ziemskim. Śpi, śpi, dziecino śpi, śni, śni o całym świecie. Śni. Niech ci grają skrzypki, cicho, cichuteńko. Niechaj spokój się unosi nad lichą stajenką. Niechaj spokój się unosi nad lichą stajenką.